Siema, witam was w Farming Simulator dziewiętnaście na serii Młody Gospodarz. Obiecałem, że będą żniwa, żniwa żyta, więc są. Kosimy sobie żytko. Dobrze daje. Sprzedałem jeszcze chyba dziewięć ton. Około dziewięć, ponad dziewięć ton z żyta. Zarobiłem około za nie trzynaście tysięcy. Mamy trzydzieści tysięcy na koncie. Mamy już prawie na co nowy ciągnik. Nowy, no nowy zabytek. No bo już mam wybranego, jest to na pewno Ursus dziewięćset cztery. Nie mam was co kłamać, ale nie mam innego ciągnika do wyboru, tak szczerze. Nie żadnego tu nie widzę. Jakoś tak po prostu. Jakoś tak. Nie mam ochoty na inny ciągnik na tej serii. Takie życie. Masy, gdzie Maseja, ale Masy jest za nowy. Mm, nie wiem, jakiś... Nie wiem, Neforandy są za nowe, za drogie. No jeszcze pewnie pola wezmę w dzierżawę trochę, bo nie mam żadnego pola w dzierżawę. To sobie weźmiemy jedno. Ładnie daje to, że to nie kosimy na... Chciałem je na słomę kosić, ale ta słoma jest jakaś... Jakaś do dupy. Włączę, pokazać wam, co to jest. Czemu to jest zielone. Napiszcie w komentarzu, bo ja nie wiem, czemu to jest zielone. Ostatni raz się to, że to fajnie daje, ale z tego jak jest strasznie jakieś poragowane. Sieje tylko jęczmienie, pszenicę, rzepaki i tyle, bo to nie ma sensu się bać te no, dodatkowe uprawy. Nie zrobimy długiego to, tego odcinka dzisiaj, piętnastominutowego, ale jak widzę, że mamy ponad dwie minuty już w jeden przejazd, to jest ciężko, bym powiedział, ciężko. Jeszcze trzeba będzie też, jak kupimy Ursusa, za niedługo też będzie trzeba jakąś przeróbkę gospodarstwa zrobić na większą oborę większą postawić, bo tylko tam chyba dziesięć sztuk się mieści, to jest za mało. Zrobię to na odcinku, znaczy no, pokażę wam za niedługo, jak ta gospodarka będzie wyglądać. Albo będziemy ją przerabiać w trakcie, jeszcze zobaczę.
Nie mam, nie umiem moderować, więc nie wiem, jak ktoś oglądał kiedykolwiek od Bizona do Jacksona Mafia Solec, to budował jakby na odcinku. Przez kilka odcinków budował oborę. Ja tak nie będę robił, ale na przykład będę jednego dnia sprzedawał stodołę <clears throat> i na za jakieś dwa odcinki zaś będę ją stawiał następną. <coughs> O, sorki. Wysypiemy się już. Fajnie, że daje tak dużo. Wjedziemy sobie nim, tą sześćdziesiątką. No już jest pół przyczepy ponad. Matko boska. No to dobrze, chociaż dużo pieniędzy będzie. Co tu takiego dużego tu leci? Bocian czy co? Jakiś dufny cień. Znaczy duży, no ja mówię dufny. Z przyzwyczajenia. A miniaturkę sobie tylko szczera teraz. Że potem mieć już, bo zawsze zapominam. No i za chwilę będziemy już kosić. O. Schowałem rurę, bo nie chcę zahaczyć. Nie chcę co coś... Nie ma tu drzew, ale... Jakbym urwał rurę, to by był problem, bo jeszcze mam pszenicę do skoszenia. Tylko chyba stamtąd będzie słoma. I będziemy ją sypać do wina. Do silosa tego. Już dmuchawa rozłożona. Władimirec stoi. A i Władimirec też już za niedługo pójdzie do sprzedaży. No mi jednak Władimirec, jak będziemy mieć już tego Ursusa większego, albo się jeszcze na myśli coś nie ma, to tak szczerze mi niepotrzebny jest Władimirec. Czy tam jest tak daleko? To jest jakaś... jakaś haja. Nie wiem, co to tam jest. O tam. Nie wiem. Nigdy tam jeszcze nie byłem. No popatrzmy sobie. A, pójdźmy sobie go. Tak, tak tam jest. Wszystko wiadomo.
Mapa jest pod tym fajna, że prawie się nie da całej zwiedzić, no bo kiedykolwiek, nie wiem, kupimy to pole. Nie no, kiedyś na pewno, kiedyś takie kupimy. Mieliśmy trzy pola żyta, a już je skosi skosiłem poza odcinkiem. Tam za rzepakiem było jeszcze jedno pole. I tam, gdzie za pszenicą, to wam pokażę, że ją skosiłem. Ale na tych polach jeszcze będzie dużo roboty, tam talerzówka wiedzie. A ciągnik nie wiem, kiedy kupię. Może za niedługo. Może za niedługo zrobimy odcinek, jak sobie gdzieś jak pojadę na pokupić jakiś ciągnik. <coughs> O, sorry. Chory jestem jeszcze. A że to lekarstwo, co piłem, mi jeszcze nic nie dało, to jest plus życia, naprawdę. Cieszę się tak bardzo, że piłem najgorsze lekarstwo i mi to nic nie dało. Ale nie ma co narzekać, trzeba żyć dalej. Jak nie kosimy na słomę, więc możemy sobie kosić tak szczerze, jak chcemy. Ale to sobie wytniemy, tak sobie to powinniśmy wyciąć, że sobie cofniemy potem. Też trzeba sobie też z trzeciej, os trzeciej osoby sobie pokosimy. Rozwala mnie to, że on się tak przekręca. Na tym kombajnie. Też trzeba będzie pług do niego kupić. Mam nadzieję, że się wam spodoba ten ciągnik, no bo to już będzie jakiś Ursus. Bo nie, nie mam jakiegoś innego ciągnika tutaj. Zetora, nie wiem, nie mam jakiegoś pomysłu na jakiegoś Zetora. Chciałem Zetora wziąć, na który tego Zetora, co ma tury na polskiej wsi. Ale że on mi to jakoś tak potem nie przypasował, to co poradzę. Za niedługo już będziemy musieli kończyć, no to fajny ten odcinek. Gałęzie nie poobcinane, Jezu, cały kombajn porysowany. Teraz tak się zastanawiam, czemu ja wziąłem bizona, jak ja mam tylko sześćdziesiątkę i ładniejnicę. Ale to... Szkoda, że nie ma jakiegoś fajnego kombajnu, tak to sobie jakiegoś Maseja wziął. Dużo da to pole tej, tego żyta. Co to za bocian?
Jest jakiś bocian leci, ja nie mogę go ujrzeć. No musi być jakiś bocian, bo to jest wielkie jak... Nie wiem co. Może i wiem, ale nie powiem. No ta gospodarka mi się podoba, ale jest trochę przymała, przymała już. Do takiego bizona już. Ciekawe, na co wymienimy go. Ale to jeszcze trochę czasu. Jeszcze sezon z nim pociągniemy, ale potem już kupimy coś. A może psa też kupimy? A przecież mamy psa. Tutaj, jak się się nazywa? O, wymyśliliście kiedyś na niego nazwę. I już pełna przyczepa. A jak mi się z tym zajechaj? No bo postawimy z tego, niech on sobie tu sypie. Nie, nie jedź. Tam coś tam. Nie, nie jedź, to git. Płacimy sobie potem jeszcze ten rozrzutnik. Władimir go nie może wozić, bo nie ma chyba nawałka. Albo ma... Nie wiem, próbowałem go podpiąć. To mi to nie działało. No nie wiem. A rozrzutnik zawsze sobie tu stoi. Jest przygotowany jak coś na takie większe pole. Pewnie też będziemy wozić na pewno pszenicę nim. A potem... Co się stało? O Jezu. Wybaczcie mi to chyba. Siup. O. Teraz już git. Co jest? Bieg się wbił. Dlaczego się bieg wbija? Mi. Od razu. Co to się stanęło się?
Ja nie popatrzyłem na to, że to w ogóle. Chciałem popatrzeć. Także za, za chwilę będziemy kończyć. Nie chcę was to zanudzać tylko koszeniem, więc tak jest, dojedziemy sobie do końca, sobie wrócimy. Zobaczymy na to żyto. Albo będzie piętnaście minut, jak nie, to to tak i tak skończymy. No nie ma co zanudzać. Jak w ogóle to oglądacie. Nie ma co zanudzać. Trzeba żyć dalej. Nie ma co zanudzać samym koszeniem. No to jednak jest sama nuda. Jak się już tak ciągle tylko ogląda koszenie. A naprawdę ładnie daje to żyto. Może zasieję go tylko, ale nie na... A nawet to sieczkania nie ma ciężko. A takie żyto. Ale jeszcze mi czego tu brakuje, żeby to się jeszcze... Że to się nie sypie bardziej z tej sieczkarni. Jest to takie do dupy, bym powiedział. Ja już chyba wiem, jaki kiedyś kombajn tu będę mieć. A ja się tu chcę szybko rozwinąć. Bo nie mam ochoty się pomału rozwijać, bo to nie ma sensu jak dla mnie. Albo ja wiem, co my tu możemy kupić. A co byście powiedzieli, że... Bo tutaj... To, no a w przyszłym odcinku pokażę wam dwa ciągniki, które możemy tutaj kupić. I wybierzecie jeden. Jeden droższy, ale lepszy. Jeden tańszy i polski, po, bardziej polski. Dobra, nie ma co zanudzać. To sobie już pokoszę za, poza odcineczkiem. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia na następnym odcinku. Ejo.